Dzień dobry, witam na konferencji Agrounii. Nazywam się Piotr Padyszewski. Ze mną jest pan przewodniczący Michał Kołodziejczak oraz jeden tutaj z liderów, Karol Piotrzyński. Proszę Państwa, znajdujemy się w miejscowości Grajewo w województwie podlaskim. Rozpoczynamy strajk, ponieważ nie zgadzamy się z przywozem, niekontrolowanym przywozem zbóż z Ukrainy. Nie zgadzamy się również z polityką rządu, a raczej z brakiem jej polityki. Z brakiem polityki. Teraz Michał, poproszę Cię.
Dzień dobry. Proszę Państwa, rozpoczynamy w tym roku pierwszy taki protest, którego przyczyną jest pogarszająca się sytuacja w polskim rolnictwie. Zaczyna się całe domino nam sypać. Rolnicy nie mają gdzie sprzeda- sprzedawać swoich produktów, nie mają gdzie sprzedawać pszenicy, kukurydzy, rzepaku, bo w połowie maja zostało zniesione cło na przywóz tych produktów z Ukrainy. Niestety miało być tak, że te produkty miały być tylko i wyłącznie przewożone przez nasz kraj i miały trafiać do Afryki, do krajów Bliskiego Wschodu, tam, żeby nie było, nie było głodu, nie było problemu. Sytuacja jest dramatyczna, bo zamiast trafiać za granicę, to te produkty zaczynają zapychać nasze silosy, nasze magazyny, tutaj w naszym kraju po prostu, należące do firm. Jest tak, że poprzez złą politykę kilku ludzi w naszym kraju bogaci się tylko i wyłącznie kilka firm, a my wszyscy zaczynamy na tym bardzo dużo tracić. Dziś stoimy na drodze i żądamy zmian. Żądamy kontroli tego, co przyjeżdża do kraju, żądamy kontroli firm, które to wszystko kupują. Dlaczego tego nie sprzedają dalej? Dlaczego z tego zboża, z tego rzepaku, z tego, z tej kukurydzy powstają produkty, które są później wprowadzane na nasz rynek? Dlaczego to nie jest sprzedawane dalej? Dlaczego nasi politycy pozwalają na to, by kilka firm niszczyło wszystkie gospodarstwa rolne w Polsce, bo tak jest. Minister Kowalczyk powiedział latem, że rolnicy, nie sprzedawajcie swojej pszenicy, swojego rzepaku, bo cena na zimę wzrośnie. Okazuje się, że mamy dzisiaj zimę, najzimniejszy dzień w roku, powinna być cena dużo wyższa niż w trakcie żniw. Co się okazuje? Jest niższa od dwudziestu do czterdziestu procent i, i rolnicy ponoszą potężne straty. Tutaj jesteśmy i mówimy jasno. Nie może być tak, że kilku ludzi w kraju zaczyna bogacić się kosztem całego naszego społeczeństwa. To jest dramat, pomyłka i konsekwencje będą bardzo, bardzo szerokie. Podobna sytuacja zaczyna być też w innych, w innych działach rolnictwa. Tanio u producentów warzywa, a bardzo drogie w supermarkecie. Nie ma tutaj dobrej polityki rządu, która regulowałaby to w jakiś sposób. Nie ma też działań państwa w tym kierunku, by to uregulować. Dlatego dzisiaj jesteśmy na drodze i też zapowiadamy, jeżeli nie będzie zmian w następnych dniach, to jedenastego jedenastego stycznia Agrounia będzie organizowała w całym kraju protesty. Wszyscy muszą zobaczyć, że nasze gospodarstwa mają duży problem i będzie to samo, co było z we- będzie to samo, co będzie, będzie to samo, co było z węglem. Uzależniliśmy się od przywozu węgla z zagranicy, porzuciliśmy naszą produkcję i teraz jesteśmy uzależnieni już tylko i wyłącznie od tego, co przywieziemy z zagranicy. Z żywnością będzie dokładnie to samo. Już dziś możemy się pytać, gdzie za rok wysyłać statki po żywność, żebyśmy w Polsce nie przymierali z głodu. Będzie to sytuacja zła, patowa. Będzie to prowadziło wszystko do drożyzny w sklepach, będzie to prowadziło do, do, do licznych patologii i do tego, że produkt u rolnika będzie dużo tańszy niż dziś, a w sklepie będzie dużo, dużo droższy. Nie może być tak, że dziś mm, chociażby jabłko kosztuje siedemdziesiąt groszy za kilogram, w sklepie cztery złote za kilogram. Nie może być takiej sytuacji, że dziś kilogram kapusty kosztuje u rolnika siedemdziesiąt groszy, a w sklepie cztery złote. Nie może być tak, że kilogram ziemniaków kosztuje osiemdziesiąt groszy, a w sklepie kosztuje od czterech do sześciu złotych. Doszliśmy do granic absurdu i y, dziś tutaj jesteśmy w terenie, w województwie, które słynęło kiedyś y, z hodowli zwierząt. Rolnicy mieli, mieli co zrobić ze zbożem, jeżeli nie było go komu sprzedać. Y, w ciągu siedmiu lat zniszczyliśmy w Polsce hodowlę zwierząt, więc zboże trzeba tylko i wyłącznie sprzedawać do firm paszowych. Y, one nie kupują od polskich rolników, kupują z zagranicy. Ja tutaj jadąc minąłem y, kilkadziesiąt tirów z Ukrainy, które stały z pszenicą, z kukurydzą przed firmą paszową. Takich obrazków miało nie być. To były zapewnienia ministrów, premiera, że tego nie będzie. Jest całkiem inaczej, dlatego dzisiaj tutaj stoimy i alarmujemy. Panowie politycy, jest problem. Kilku ludzi wykorzystuje zmiany prawne, które zostały wprowadzone i my z tego wszystkiego ponosimy konsekwencje. Żądamy zmian, żądamy odpowiedzialności, zajęcia się tym problemem i jeżeli nie będzie odpowiednich działań, jedenastego stycznia Agrounia będzie wychodziła w wielu miejscach na drogę.
Proszę Państwa, <clears throat> chcielibyśmy jeszcze powiedzieć, jak sytuacja wygląda u nas w, regio- w regionie. O tym opowie nasz kolega Karol.
Proszę Państwa, e, mamy dzisiaj końcówkę grudnia. W tej chwili w województwie warmińsko-mazurskim stoi kilkadziesiąt tysięcy hektarów kukurydzy. E, my sami tą kukurydzę dopiero zaczynamy kosić. W tej chwili nie bardzo wiemy, co, co musimy, co mamy z nią zrobić. Jedyny, jedyna nadzieja to jest pakowanie tej kukurydzy w rękach. E, czy firma Agrocentrum, czy pozostałe zakłady zostały wstrzymały w tej chwili skup kukurydzy. Borykamy się z ogromnym problemem, bo nie wiedziemy, nie wiemy, jak to ma dalej wyglądać. Minister zapewnił nas, że, żebyśmy trzymali zboże, bo na pewno wzrośnie cena, żebyśmy nie opłyniali tego po niskich cenach. W tej chwili się okazuje, że będziemy musieli za chwilę wszystko sprzedać.